Cześć, strony Wafel, witam was znowu w Enter the Gungeon, dzisiaj lecimy znowu się męczyć z Challenge Modem. Oj, oby tym razem jakoś wyszło. Ostatnio byliśmy bardzo blisko. Aczkolwiek wiem, że smoczek może być bardzo wzmocniony. Nie wiem, czy jest zawsze, aczkolwiek jeżeli będzie, to będzie źle. Synergiczka tu jest. Ale ja nie... Co? Masz coś dla mnie? Ale ja nie mam prawie nic. Ja mam tylko tego Wind Up Guna, ale jest słabe, ja tego nie chcę synergować. Ale tu dostałem sowę. Czasami robi blanki. Czekaj, ja wezmę to wywalę. I czy teraz masz coś dla mnie? Masz. Dawaj. Co? Losowo mi dałaś? Szybsze przeładowanie. Zaraz. To ma synergię z tym? Ona chyba daje... O, ona chyba zawsze daje coś synergicznego, ale tak się nie da jej oszukać. Ogólnie w tej broni druga połowa magazynka jest słabsza. Teraz tą synergią nie jest słabsza i ogólnie wszystkie naboje są większe i mocniejsze. Także to mi bardzo pasuje. Gdzie jest woda? Tu jest, dobra, trzeba je bronić. Prawie bym oberwał od tego granata. Tylko że jakby zużyłem klucz, więc nie wiem, czy w ogóle się tam dostanę. Gun Q? Moja druga broń nie ma amunicji! Ona jest nieskończona! Ona nie ma magazynka, ona bije, ja go muszę tym tłuc! Czekaj. To może przeładować. To nie ma amunicji, ale może przeładować. Jego przeładowanie to jest blok. No, wpadłem w panikę i głupio oberwałem. Mam zero kluczy. A tu jest... Tu są dwa! Zgadłem tajny pokój. Ale i tak nie ma tu nic ciekawego. Jak ja nie lubię, jak jest ciemno. Trzeba się rozglądać wszędzie, czy przypadkiem nie walniesz w kogoś. Masakra jakaś. Dobrze, przynajmniej te naboje widać, jak w ciebie lecą. Ale takiego granata to już sobie nie zobaczę na przykład, nie? Także trochę już problem. Bum, bum. Escape rope. Teleportuje mnie do sklepu. Nie, chyba tarcza mi się bardziej przyda, jak mnie gdzieś przygniotą, to sobie jej użyję i poczekam chwilę. Bo ja mogę tym pominąć dużą część jakiegoś ataku trudnego. Ale to mnie chyba bardziej zadowala. I gąbeczka. Gąbeczka usuwa mi rzeczy z podłogi, tak jak na przykład ogień, trucizna, czy coś takiego. Yy, a to ulepsza mi broń na pewien czas. Poison Pursuit. No nie wiem. Coś nie bardzo na mnie to działa. To bardzo dobrze to wziąłem. Thermal Clips. Ogień mi pod nogami chcą robić. Też nie działa na mnie. Oj, ta gąbka tutaj bardzo się przyda. Jeszcze ta sowa blankująca może mi pomóc przy tym. Yy, Shockwave. A co my tu mamy? O nie, myślałem, że to jest tamten pokój tajny fajny.
<gasps> Nie zauważyłem go! Nie widziałem go w ogóle! Próbowałem tamtego. Kompanion? Eee, ale to ja serduszko mi wywali. Ale ja jeszcze ich zdobędę trochę. A taki kompanion jak tutaj, na przykład świnka. Dostałem policjanta. Niby źle nie jest. Ale nie powiedziałbym, że jest też dobrze. Nie, teraz już na pewno nie jest dobrze. No wiedziałem, że oberwę od tych rakiet. Proszę nie wal we mnie, ja nie mogę teraz tak bardzo biegać. Gościu! Co to jest to drugie? Pokazuje mi się gdzieś? Nie mogę sprawdzić nawet, co to jest. No, to mamy chyba poranie. No znowu straciłem serduszko. Ale będę miał życie beznadziejne. Co to jest? Dzieciaku, słuchaj. To mógł być mój ostatni dzień. I może upadłem tylko przez ciebie. Ale to nie twoja wina. <laughs> Tak, tak, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Czy on... Co? Czy ja właśnie poświęciłem serduszko na gościa, który umarł? I jeszcze mnie przeklął. Jak on, jak on działa? Nie, po prostu zwiększył mi obrażenia o dwadzieścia procent teraz. Coś się stało? A, myślałem, że mi wywaliło grę. Mogę strzelać groszkiem. Ta broń była w tutorialu. Zapomniałem, ja powinienem słabe bronie wywalać. Bo jak jest to Gun Q, no to ono może mnie ubić. Bo będę musiał wiele broni przerobić słabych. To lepiej je po prostu wywalać. Ale najpierw sobie, czy w sklepie nie będzie tego sprzedawczyka. Synergiczna! Jest synergia. Z czym? I co to robi? Z tym? Pikanon? O Jezu. Ej, to teraz może być dobre. Mam pół H P. To się nie skończy dobrze. A, no chyba że tak. Dobra. Jeżeli teraz pójdzie mi źle, to... Gun Q? Unfriendly Fire i Ghast Revenge. Pójdzie źle. Ja wam to gwarantuję, to pójdzie źle. Nie, reset. Mam dość tego rana. Tak, reset. Poszło tak badziewnie. Czemu zawsze Gun Q? Uuu, co to jest za pokój? Ale to jest dziwne. Dobrze, że nie musiałem stanąć w środku, żeby strzelać. To by było złe. Chociaż sobie mógłbym popchnąć beczkę i wtedy by w nią strzelali. Też jest myśl. Korona pieniężna? Po ukończeniu pokoju mam szansę, że dostanę hajs. Okej, ale najpierw zobaczę, jak będzie sytuacja z kluczami. Chociaż w sumie im wcześniej to kupię, tym lepiej. Czy dwadzieścia pięć jeszcze zarobię? Z tą koroną może? Oj, no nie wiem. <laughs> Musiałbym na bossie dostać klucz. No tak to się nie dostanę tam. No... Super. Mam dość.
Nie wiem. Nie wiem, co robić. Giń, człowieku. Nie, no jeszcze raz. Marnuję hajs. Ja dosłownie... Chciałem powiedzieć, że dosłownie zaraz umrę. Które to moje podejście teraz? Czwarte? Myślałem, że przyjdę tu raz i dojdę tak daleko, że nie będę się powtarzać. Znowu taka skrzynka? Ja jak najbardziej we... Za friko? Jak najbardziej. To zdaje duże obrażenia, wiecie? Dzień dobry. Hammer time. Od pierwszego młotka musiałem berwać, no super. Zostaw. Zaraz... Znowu padnę. Zostaw mnie. No ile można? I jeszcze to... To tak późno zaczyna naprowadzać na mnie. Tak specjalnie, żebym nie miał prawie w ogóle żadnego pola do manewru. Mam battery bullets i gas mask. Chyba chciałbym gas mask. Tak mi się wydaje. Może się przydać na truciznę. Czemu tu nie ma wody? Od początku nie było. Ma być woda tu zawsze. Nie ma jej. Czemu nie ma wody? Czemu gra zabrała mi wodę? Tu jest. Daleko. Koks. Jak to mówią na streamach, Wafel, zostań zdeterminowany. Ale to się powoli toczy. Weź tu kopnij czy coś. A może... Otworzyć? Miałem nadzieję na jakąś broń, na bossa. Dobra, to kupuję to i lecę. Z mieczem. Jak oberwę, to nie strzelam. Mam nadzieję, że nie oberwę. On. Nie jest źle. Unfriendly Fire. Dosyć luzacko. A Jezu, prawie bym oberwał tak bardzo głupio. W końcu coś mi się udało. No! Odrzucił mnie! Proszę, przestań tak strzelać. Przestań, przestań, gdzie ty jesteś? Koniec, kościół. Nie ma takiego strzelania. Co jest? Nie dość, że bomby spadają, nie dość, że we mnie strzelają, to jeszcze ten gość jakoś tak naokoło strzela. A ten nailgun bez żadnych synergii to słaby jest, ej. On z synergiami był mocny. Ja go kupiłem tak właściwie. Tajny pokój mi się zrobił, o. Pokaż mi, co mi podarowałeś. Poważnie.
Potshots! To jest najgorsze, co może być chyba. Ty, twoje czarne dziury, nie? Mogłoby się przydać. Znowu bez obrywania. Tym razem coś się udaje. Stinger! To jest Stinger? Powiedz, że to Stinger. Powiedz, co to jest. To jest Stinger. Jak ona dokładnie działa? Czekaj. Gun Q i Last Bullet Standing, ok. To ich wciąga i rani. I naboje chyba też wciąga, z tego co wiem. Co? O Jezu, wszyscy są przeklęci, już cała trójka. Tak być nie powinno, to się chyba spakowało, bo on ich zaklął w trakcie, jak on się rozdzielał. No tak. Potshots? Może już od razu wszystko rozwalę, czy coś? Nie wiem, to jest przesadzone jakieś. <gasps> Brokułek! No co jest? Szczur mnie zablokował. Poważnie? No, znowu? Teraz tu jesteś. Teraz to mi się nie przydasz. Ej, ten kluczyk spadł w przepaść. Ja go nie dostałem. Boss. Dawaj. Nie dawaj. Nie, thermal clips, thermal clips. I co tu jest jeszcze? To jest adrenalin rush? O nie. O nie. Przynajmniej jest jakiś słupek. Broń mnie. Ten słupek uratuje mi całą grę. Coś tak czuję. Czekaj, tutaj wybuchy są potrzebne. Najlepiej. Kurde. Niedobrze. Gdzie ty jesteś? Blank! Masz do czarnej dziury czy coś. Poważnie? Nie może strzelać. <laughs> Bo wszystko do czarnej dziury wsadziło, wsadzało się. Oj. No czemu? Czemu Blank mi nie usuwa ognia? Blank potrafił uratować cię przed wszystkim, ale og- przed ogniem najwidoczniej nie. Właśnie zużyłem ostatniego. Chyba czymś innym trzeba strzelać. Na przykład tym.
Następnym razem lecę tym gościem. Nie chciałem nim lecieć, żeby po pierwsze nie marnować hajsu, a po drugie, żeby jakby zrobić jego przeszłość jednocześnie. Przy czym nie wiem, czy się da, czy po pokonaniu smoka od razu nie masz ekranu zwycięstwa. Hajs marnuję idąc nim właśnie, więc następnym razem idę nim. Dobra, tak czy jak na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.